No właśnie, z nami w studiu są już kolejni goście. Tym razem z Dni Japońskich przenosimy się do Łodzi i z nami w studiu jest już Maciej Kurczewski, który jest współorganizatorem Urban Tribes, czyli Tygodnia Kultury Niezależnej, oraz Marta Nawrocka, studentka wzornictwa oraz członek Studenckiego Koła Naukowego Sztuk Wizualnych. Witamy Was serdecznie.
Cześć.
Hej.
No i właśnie takie pierwsze pytanie, Tydzień Kultury Niezależnej, czyli czym jest ta kultura niezależna?
Kultura niezależna jest kulturą oddolną, która wychodzi od ludzi. Każdy, kto jakby prezentuje jakąś część kultury związaną ze sztuką, tudzież nie, ma jakieś swoje zajawki artystyczne, może w tym momencie też pokazać się na samym festiwalu. Więc sama kultura oddolna, kultura niezależna jest ogółem ludzi, którzy skupiają się w tych klimatach.
Czyli na przykład członkowie Studenckiego Koła Naukowego, czy wy właśnie sami wyszliście z taką inicjatywą, żeby zorganizować waszą wystawę, czy to było na odwrót, że organizatorzy do was przyszli?
To akurat wyszło bardzo spontanicznie, ponieważ ja dostałam informację gdzieś tam w internecie, udało mi się znaleźć, że właśnie taki festiwal Urban Tribes będzie się teraz u nas odbywał. No i z racji tego, że my jako wzornictwo jesteśmy zainteresowani bardzo takimi inicjatywami i popieramy kulturę niezależną, to bardzo chętnie do tego się dołączyliśmy.
Pracę w ramach wystawy brzmi tytuł wystawy w sumie Teatr przedmiotów, redefinicja miejsca. Czyli będziemy mogli zobaczyć jakieś przedmioty przez was wykonane, czy jak na nowo chcecie zdefiniować to miejsce?
To znaczy my postawiliśmy na to, żeby jak najlepiej wykorzystać przestrzeń Wi-My. Nie chcemy robić z tego galerii, tylko pokazać, że sztuka może istnieć także w takiej przestrzeni. No i staramy się łączyć różne dziedziny sztuki. Będzie trochę rzeźb, trochę fotografii, trochę malarstwa i to wszystko będzie się przeplatać ze sobą.
Wszystko przygotowaliście sami, czy jednak była potrzebna pomoc wykładowców?
Tak, mamy opiekunkę koła, panią doktor Aurelię Mandziuk. Jest to osoba niezwykle otwarta i właśnie ona pomogła nam stworzyć tą wystawę, pomogła w koncepcji i w ułożeniu tego wszystkiego.
No i teraz takie pytanie do organizatorów. Przychodzą studenci, mają swój pomysł, mówią, że chcą zorganizować wystawę i wy z góry się zgadzacie, czy jednak muszą to być jakieś określone prace, spełniać jakieś kryteria estetyczne?
Nie, nie ma takich wymogów estetycznych, tak naprawdę nie ma żadnych kryteriów. Każdy, kto ma jakby esencję twórczą i działa, może pokazać swoje prace, więc my dajemy do dyspozycji miejsce i w tym miejscu ktoś może zrealizować swoje wizje.
Jeżeli chcecie dowiedzieć się, jakie wizje jeszcze będą zrealizowane podczas Tygodnia Kultury Niezależnej, to oczywiście zostańcie z nami, a tymczasem nasza niezależna muzyka.
My nadal rozmawiamy na temat festiwalu Urban Tribes, czyli Tygodnia Kultury Niezależnej i z tej okazji są z nami w studiu Marta Nawrocka, studentka wzornictwa na Politechnice Łódzkiej oraz członek Studenckiego Koła Naukowego Sztuk Wizualnych, a także Maciej Kurczewski, jeden z organizatorów. Witamy Was serdecznie po raz drugi. No i w tej godzinie chciałam Was zapytać, czy w ogóle ciężko jest zorganizować takie wydarzenie? Od czego w ogóle zacząć? Czy to wymaga dużo energii?
Generalnie stworzenie takiego wydarzenia polega na tym, że zbieramy ludzi, którzy mają jakieś swoje pomysły i są taką grupą inicjatywną. Ludzie zaczynają się zbierać w tym miejscu, rzucają swoje hasła, swoje pomysły i tak naprawdę my pomagamy im zrealizować całe przedsięwzięcie. Zbieramy ludzi, którzy mają podobne zajawki i w ten sposób jakby zbieramy pierwszą grupę, która będzie tworzyła wydarzenie. I następnie staramy się zagospodarować przestrzeń na terenie Widzewskiej Manufaktury, gdzie tworzy się cały festiwal.
Cały festiwal, ale również będzie mega majówka, na której, jak można przeczytać na waszych plakatach, jest jedna fabryka, 7 scen, 3 dni dobrej zabawy, warsztatów, pokazów i wystaw. Co dokładnie tam możesz zaproponować naszym słuchaczom, co na pewno ich przykuje ich uwagę?
Na pewno wszystkie wydarzenia, które są przed samą majówką, bo sam festiwal zaczął się już wczoraj takim małym warm-upowym party, które zorganizowaliśmy w przestrzeni kultury alternatywnych. Polegało to na tym, że zaprosiliśmy ludzi, którzy lubią muzykę dub i chłopaki na swoim sound systemie, Roots Melody Sound System, grali muzykę reggae, dub, dubstep, drum and bass. I to była jakby taka pierwsza inicjatywa, która jakby powstała. Dodatkowo swój wernisaż miał pan Piotr Leszczyński, który pokazał swoje malarstwo, które można oglądać do tej pory. I co, no wszystkich wydarzeń jest około 80, więc każdy, kto wchodzi sobie na Facebooka, na stronę www.urbantribes.pl może zajrzeć sobie w harmonogram. Mamy wiele wystaw, wystawy, które związane są z fotografią, z malarstwem. Będziemy mieli również pokazy teatralne w Teatrze Zamiast. Większość tych wydarzeń dzieje się na terenie Widzewskiej Manufaktury, ale mamy również inicjatywy, które są poza obrębem miasta i można je spotkać tak naprawdę wszędzie rozsiane po mieście. Są to też restauracje, jakieś miejsca, w których skupia się kultura, powiedzmy jak Szósta Dzielnica.
A to wszystko oczywiście zacznie się koncertem, tak?
Tak, no całe wydarzenie tak naprawdę zaczyna się, znaczy całe wydarzenie. Sam Urban Tribes jako festiwal Zacznie się w dniu dzisiejszym i w dniu dzisiejszym będzie można zobaczyć, w dniu jutrzejszym będzie można zobaczyć wystawy właśnie studentów wzornictwa, jak i wystawę fotografii Pauliny Lewandowskiej o godzinie 18:00. Następnie będzie wystawa dziewczyny, która nazywa się Sentymenty Ekstrementy. I następnie...
Akurat znam. Gosia Pawlak, tak?
Tak, zgadza się. I dodatkowo właśnie będą też koncerty. Koncert zespołu Tatwa, który gra, sam mówi o sobie, że gra w klimatach Tula, tak by sprecyzowali swoją muzykę. I zespół Skinny Girls.
No, a ja właśnie chciałam wrócić jeszcze do tej wystawy. Czy to jest tak, że jak dowiedzieliście się, że możecie wziąć udział w Urban Tribes, to zaczęliście tworzyć pracę specjalnie na tę okazję? Czy mieliście już pewien zestaw, który od dawna czekał na to, żeby gdzieś go pokazać?
To było bardzo różnie, ponieważ część prac, które będziemy pokazywać, to są prace, które powstały wcześniej, które my tworzymy, ponieważ z racji tego, że jesteśmy na takim kierunku, to jakby nasze życie na co dzień wiąże się ze sztuką, ale część z nich zostało tworzone na miejscu, ponieważ my dostaliśmy od PKA przestrzeń, dosyć dużą, dużą halę, którą mogliśmy zagospodarować no tak naprawdę jak tylko chcieliśmy. No i dlatego postanowiliśmy to wykorzystać i znaleźliśmy tam dużo bardzo ciekawych przedmiotów, które również wpletliśmy w tą wystawę, tak żeby to wszystko było spójne ze sobą.
Czyli Tydzień Kultury Niezależnej rozpoczyna się już w ten weekend. No i podsumowując, czekają nas wystawy, czekają nas koncerty. Czy możemy spodziewać się jakichś gwiazd?
Tak, w Mega Majówkę, czyli od 1 do 3 maja odbędą się właśnie imprezy. Będzie to 7 scen, 7 niezależnych scen z muzyką. Jedna scena, która będzie znajdować się w Bajkonurze, będzie zrzeszała młodych, alternatywnych twórców grających muzykę instrumentalną, czyli wszelkie zespoły. Druga scena będzie znajdowała się w PKA, gdzie będą potańcówki i będzie też wolny mikrofon i wolne gramofony, więc każdy, kto przyjdzie, będzie mógł zagrać sobie swoją muzykę w ciągu tych 3 dni. Następnie będzie też taka wielka scena reggae, scena Sounds for Unity. Na tej scenie będziemy mogli zobaczyć największy sound system w Polsce, sound system Dubseed, który ma 28 tysięcy kilowatów mocy, więc można sobie wyobrazić, że taka wielka ściana głośników ustawiona naprzeciwko was i moc basów, które płyną po całym waszym ciele i czujecie je w całym ciele. I dodatkowo przyjadą przedstawiciele Moonlight Records, czyli Radical Guru, Iration Steppas. Przyjeżdżają również ludzie z z Berlina i będzie to taki kolektyw Ariland Sound System. Dodatkowo będzie również scena drum and bassowa i techstepowa, na której w ciągu 3 dni będą różne wydarzenia, zaczynając pierwszego dnia od lightowych drum and bassów, następnego dnia przechodząc w ciężkie techstepy i ostatniego dnia przechodząc już w hard techi i cięższe odmiany muzyki elektronicznej.
Brzmi naprawdę mega zachęcająco. Oczywiście wszystkich naszych słuchaczy zapraszamy. Przypomnijmy jeszcze, kiedy Urban Tribes będzie się odbywało i gdzie, żeby mimo wszystko trafili.
Urban Tribes odbywa już się teoretycznie od dnia wczorajszego. Główne wydarzenia znajdują się na terenie Widzewskiej Manufaktury, czyli to jest ulica Piłsudskiego 135, ale również też na terenie całej Łodzi. Wszystkie inicjatywy znajdziecie na stronie www.urbantribes.pl. Możecie nas również szukać poprzez wpisywanie na Facebooku hashtag UrbanTribes i tam znajdziecie wszystkie informacje na bieżąco z tego, co się dzieje u nas w PKA i na mieście.
No my oczywiście zapraszamy na cały tydzień kultury niezależnej Urban Tribes, a szczególnie na Wielką Majówkę i obejrzenie wystawy Teatr Przedmiotów Redefinicja Miejsca. A z nami w studiu był Maciej Kurczewski, współorganizator Urban Tribes oraz Marta Nawrocka, studentka wzornictwa na Politechnice Łódzkiej oraz członek Studenckiego Koła Naukowego Sztuk Wizualnych. Dziękujemy bardzo za rozmowę.
Dziękuję bardzo.
Dziękuję.
Dzięki.